Czas na podsumowanie transferów w minionym tygodniu. Transferowa karuzela się rozkręca i za nami kilka kolejnych ciekawych ruchów. Dzisiaj będzie o młodych talentach, dość nietypowych ruchach i prawdziwa bomba z Premier League. Oto 8 największych transferów potwierdzonych w minionym tygodniu. Zaczynamy od transferu, który ucieszył polskich kibiców, szczególnie tych Górnika Zabrze. Dominik Sarapata, 17-letni defensywny pomocnik, przenosi się do FC Kopenhaga za 4 miliony euro, a licząc wszystkie bonusy, kwota może wzrosnąć do 6 milionów euro. To największy transfer wychodzący w historii Górnika. Sarapata błyszczał w kadrze U18, a w minionym sezonie zadebiutował w Ekstraklasie. Finalnie rozegrał ponad 1500 minut. Czy to dobry moment na wyjazd? Daj znać w komentarzu. Przenosimy się do Anglii. Do Brighton za 11 milionów euro przechodzi Diego Coppola, 21-letni środkowy obrońca z Hellasu Verona. Jeśli Brighton kupuje obrońcę z Serie A, to wiedz, że coś się dzieje. Coppola to mierzący 192 cm stoper, który już od dwóch sezonów grał regularnie w pierwszym składzie Verony. Wyróżnia się nie tylko warunkami fizycznymi, ale też dojrzałością, jakiej nie spodziewasz się po gościu z rocznika 2004. W poprzednim sezonie rozegrał 31 meczów w Serie A. Był liderem bloku defensywnego drużyny, która utrzymała się rzutem na taśmę. Nie unika pojedynków, dobrze czyta grę i ma całkiem przyzwoitą technikę, jak na środkowego obrońcę. Brighton zapłaciło 11 milionów euro i ma plan, jak zwykle, zrobić z niego piłkarza za 3 razy tyle. A że znają się na robieniu interesów w Premier League, ten ruch może się zwrócić szybciej niż się wydaje. Zostajemy w Premier League. Bournemouth wzmacnia lewą flankę. Adrien Truffert, 23-letni reprezentant młodzieżówki Francji, przechodzi z Rennes za 13,5 miliona euro. Szybki, ofensywny, solidny w obronie. Dokładnie tego potrzebowały Wisienki. Na poziomie Ligue 1 zagrał 150 meczów, notując 7 goli i 18 asyst. W Bournemouth ma nie tylko wzmocnić bok obrony, ale też nadać całej defensywie więcej spokoju, dokładności i piłkarskiej inteligencji. Czas na Hiszpanię, gdzie Villarreal zgarnął prawdziwą perełkę. Alberto Moleiro, nazywany nowym Pedrim, opuszcza Las Palmas za 16 milionów euro. 21-latek ma fenomenalną wizję gry i może być następcą Gerarda Moreno. Nie bez powodu porównywany jest do Pedriego. Obaj pochodzą z Wysp Kanaryjskich, grali w Las Palmas i są ofensywnymi pomocnikami z bajecznym balansem i wizją gry. Moleiro ma za sobą ponad 90 występów w barwach Las Palmas, z czego prawie połowa w La Lidze. To zawodnik o niesamowitej technice, który potrafi zarówno dryblować w tłoku, jak i posłać dokładne ostatnie podanie. W minionym sezonie notował średnio 1,8 kluczowego podania na mecz i był liderem Las Palmas w kreowaniu sytuacji mimo zaledwie 21 lat. Może nie ma imponujących statystyk, ale nie można nie docenić jego wpływu na kreowanie akcji. Villarreal chce wrócić do walki o europejskie puchary, a Moleiro ma być twarzą nowego projektu. Ciekawy transfer również we Włoszech. Como pozyskało za 18 milionów euro Martina Baturinę z Dinama Zagrzeb. Chorwacki pomocnik był na radarze Romy i Lyonu, ale to Como, wspierane pieniędzmi z MLS, wygrało wyścig o jego podpis. Baturina to ofensywny pomocnik, który od dwóch sezonów był kluczowym graczem Dinama. W wieku 22 lat ma na koncie ponad 100 występów w seniorskiej piłce. Regularnie gra w młodzieżowej reprezentacji Chorwacji i już teraz wiele osób widzi w nim nowego Modricia. W poprzednim sezonie strzelił 6 goli i zaliczył 10 asyst.
Ale to nie liczby robią wrażenie, tylko sposób, w jaki porusza się po boisku. Ma świetne panowanie nad piłką, balans, lubi grać pod presją i nie boi się brać odpowiedzialności na siebie. Como pokazuje tym transferem, że plany awansu do europejskich pucharów biorą na poważnie. Wolves kontynuują swoją hiszpańską misję. Fer Lopez, 21-letni napastnik Celty Vigo, dołącza do Wilków za 23 miliony euro. Na papierze? Młody Hiszpan z klubu, który ledwo się utrzymał. W praktyce? Jeden z najbardziej niedocenianych talentów ofensywnych w La Lidze. To napastnik, który może grać też jako cofnięta dziewiątka albo skrzydłowy. W ostatnim sezonie dla Celty strzelił 9 goli i dorzucił 4 asysty. I to w drużynie, która przez większość roku wyglądała tragicznie. Nie jest typowym killerem w polu karnym, ale za to ma to coś. Potrafi zgubić krycie jednym przyjęciem. Wolverhampton inwestuje 23 miliony euro, wierząc, że Fer Lopez będzie stanowił o sile ich ofensywy. Czy odpali w Premier League? Dajcie znać w komentarzu. Teraz czas na transfer mistrza Hiszpanii. Joan Garcia przychodzi z Espanyolu za 25 milionów euro. Młody Hiszpan był najlepszym bramkarzem La Ligi według The Athletic, mimo gry w zespole walczącym o utrzymanie. 24-latek rozegrał 38 meczów w poprzednim sezonie i zanotował 146 udanych interwencji, najwięcej w całej lidze. Barca aktywowała jego klauzulę wynoszącą ponad 25 milionów euro i wygląda na to, że jest to dobra inwestycja. Wojciech Szczęsny podobno jest blisko przedłużenia kontraktu, więc jak myślicie, kto będzie pierwszym wyborem Hansiego Flicka w nadchodzącym sezonie? I na koniec prawdziwa bomba. Florian Wirtz przenosi się z Bayeru Leverkusen do Liverpoolu za astronomiczne 125 milionów euro. Najdroższy transfer tego okna i jeden z największych w historii Premier League. Ale tu nie chodzi tylko o kwotę. Chodzi o piłkarza, który zdominował Bundesligę. 22-letni ofensywny pomocnik, lider mistrzowskiego Bayeru Xabiego Alonso, w poprzednim sezonie zanotował we wszystkich rozgrywkach 16 goli i 15 asyst. Nie potrzebuje dużo miejsca, żeby zrobić różnicę. W Niemczech mówi się, że to piłkarz z głową Guardioli i ciałem Hazarda z 2018. 125 milionów euro? Ryzyko jest ogromne. Ale jeśli wypali, to może być transfer dekady. A wy, co myślicie o tych transferach? Który najbardziej was zaskoczył? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli chcecie być na bieżąco z potwierdzonymi transferami, bez plotek i spekulacji, subskrybujcie Piłkarski Flash. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.